Witam serdecznie. E, Mamy już dostępne przemilczane historie. Jest pierwszy rozdział Tajemnice Głębin, więc zobaczmy sobie, na czym to wszystko polega. Zagramy sobie jedną mapkę na poziomie normalnym. No i co my tu mamy? Mamy przede wszystkim etap specjalny, więc zobaczmy, e, co tutaj się dzieje. No i widzimy tutaj efekty nie, ten, zależne od paska tlenu, więc początkowo jak zejdziemy do siedemdziesięciu pięciu procent, no to wszyscy wrogowie będą otrzymywali kradzież życia. Na pięćdziesięciu atak zostanie zwiększony u wrogów, na dwudziestu pięciu celność wszystkich sojuszników zmniejszona i na zero, e, obrażenia oraz losowy furiacki atak co turę. E, sprawdźmy, jakiego mamy przeciwnika. Em, hmm, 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 e, do obrony, więc musimy wziąć na pewno coś do czyszczenia. Także, e, myślę, że tutaj jeszcze sobie tego Hawthorna zmienimy, żeby aż za dużo medyków nie brać. Na obniżenie obrony. No i tak, Ariel dla czyszczenia statusu i leczenia, ponad stan. E, spróbujemy sobie pójść tutaj czerwonymi, e, oraz Aramis, e, żeby również, e, nie nakładać, e, na nas, e, statusu oraz, e, nadwyżki leczenia. Biorę sobie, e, również, jeśli chodzi o artefakty, manę i w razie czego pod obrażenia. Więc spróbujmy. No i co mamy? Niewiele, więc spróbujmy sobie tu trochę podładować, e, i sprawdźmy, jak działają te bomby. Ok, one dorzucają tlenu, więc warto będzie je robić. Doładujmy sobie tu jeszcze niebieski. Odpalamy tę bombę. No i ładujemy powoli czerwonych i fioletowych. Dorzućmy jeszcze tutaj i powinno nam to załadować, e, wszystkich, więc, e, wybijmy sobie tutaj potworki, zobaczmy tylko, jak to silnie uderzy. Ok, no te etapy pierwsze na poziomie normalnym raczej nie powinny sprawiać zbyt wiele problemów. Użyjmy sobie tutaj jeszcze Alucarda, no i ładujemy postacie dalej. Ok, włącza się kradzież życia. My sobie tu tworzymy skorupę i lecimy na bossa.
No i powinno nam się to bez problemu udać. Dostajemy za to oczywiście trzy coiny, za etapy trudne będzie ich pięć. No i troszeczkę materiałów. Także myślę, że całkiem w porządku. No i mamy tych planszy dużo. Kolejne rozdziały będą otwierać się co miesiąc mniej więcej. I tych rozdziałów mamy sześć. Póki co niedostępny jest jeszcze poziom śmiertelny, ale za każdą planszę, którą przejdziemy, możemy od razu iść w również poziom trudny. Mamy również oczywiście, jak to zwykle bywa, nowych bohaterów. Jest ich sporo, omówimy sobie je w innym filmie. Natomiast w tej chwili spróbujemy kogoś wylosować. Zrobimy sobie dziesięć tych losowań. Widok jest jak przy Atlantydzie. Ok, czyli mamy pierwszego. Co on tutaj robi? Ok, ok. Całkiem spoko trójka. Na piątkę żadną nie liczę. Nie mam ostatnio szczęścia w tych losowaniach. Jest super Azar. Kolejny czerwony. I jest od razu duplikat. Tym razem coś zielonego i jest Mnesus w kostiumie. Spoko. Kostium zawsze się przyda do ekspienia. O! No okej, dobra, tego, tego się nie spodziewałem. Fajnie, fajnie. E, co my tu mamy? Pomocnika. Prowokacja. Okej, fioletowa prowokacja. Nie miałem jeszcze zbyt dużo w sumie prowokacji. Ludwika mi brakowało. Fajnie. Ja jestem zadowolony już z tego openingu. Po raz pierwszy od dawna coś wpadło. Jest i Melia z kostiumem. Ok, fajnie. Kolejny kostium do kolekcji. Jest i czwórka. Ok. Fajnie. <laughs> Kolejna postać do zrobienia. Kurczę, tych fioletów to... No to dużo, dużo w kolejce. Zobaczmy, co zielonego. Jest kolejny Mnesus z kostiumem. Dodatkowo mamy Kaszreka. No, czyli wracamy do normy. No i na sam koniec sprawdźmy. Jest Jahangir. Otwórzmy sobie jeszcze dodatkową skrzynię. No i w tej skrzyni pięćdziesiąt coinów, pięćdziesiąt coinów, pięćdziesiąt coinów, sto pięćdziesiąt. Ok, czyli zrobimy sobie jeszcze jedno losowanie.
No i fioletowy Tyrum. Potężna końcówka. Mamy jeszcze y, diaksy, więc możemy sobie zrobić ostatnie z ostatnich. Jak to mówią, laścik. No i laścik daje nam Gunnara. No to ostatni laścik i jest Melia. Dobra, tyle wystarczy. Powodzenia, jeśli chodzi o przejście plansz oraz w waszych losowaniach. Trzymajcie się, do zobaczenia.